Zapraszam Cię do wspólnej medytacji, w której zwizualizujesz swój sukces. Usiądź lub połóż się tak, aby było Ci wygodnie. Dłonie odłóż na kolana lub uda, albo tam, gdzie będzie im komfortowo. Jeśli czujesz się z tym dobrze, zamknij oczy. Przenieś teraz uważność na oddech. Zaobserwuj, jak wpływa przez nos i wychodzi również przez nos. Zauważ, jak każdy wdech kieruje się do dolnych żeber, rozszerzając Cię na boki. Poczuj, jak każdy wydech wypełnia Twoje płuca i brzuch. Powoli zacznij wydłużać wdech i wydech. Oddychaj powoli, łącząc wdech i wydech w równej fali. Podążaj swoim oddechem za moim głosem. Weź wdech i wydech. Wdech, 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 wydech.
Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Powoli zacznij rozluźniać całe swoje ciało. Rozluźnij swoje czoło, powieki, policzki, szczękę. Rozluźnij szyję, barki, ramiona, przedramiona i dłonie. Rozluźnij klatkę, brzuch i plecy. Rozluźnij biodra, uda, kolana, łydki i stopy. Poczuj, jak Twoje ciało oddaje swój ciężar. Poczuj, jak stajesz się coraz lżejszy. Przenieś uważność znowu na oddech. Teraz bierz wdech przez nos i wydech rób przez usta. Poczuj, jak każdy wdech napełnia Cię spokojem, a z wydechem oddajesz lęk. Poczuj, jak każdy wdech napełnia Cię spokojem, a z wydechem oddajesz niepewność. Poczuj, jak każdy wdech napełnia Cię spokojem, a z wydechem oddajesz napięcie. Wyobraź sobie jasne, żółto-złote światło, które Cię otacza. Jest ciepłe i bezpieczne. Poczuj, jak z każdym wdechem przenika Cię i otula. Poczuj, jak rozświetla się cała przestrzeń wokół Ciebie. Oddychaj tym światłem i kieruj je do serca. Każdy kolejny wdech bierz z przestrzeni serca i do serca. Poczuj lekkość, błogość i spokój.
Poczuj, jak to światło staje się tobą, a ty stajesz się nim. To twoja energia, która cię otacza, ochrania i prowadzi do celu w zgodzie z twoim najwyższym dobrem. Poczuj to całym sobą. Poczuj moc, radość i ciepło. Pozostań z tym uczuciem. Zapamiętaj je. Teraz pomyśl o celu, który chcesz osiągnąć. Czego pragniesz? O czym marzysz? Zadaj sobie pytanie, po co chcę to osiągnąć? Co da mi spełnienie tego marzenia? Co ono zmieni w moim życiu? Teraz oczami wyobraźni zobacz siebie, kiedy ten cel jest już osiągnięty. Poczuj radość i bezpieczeństwo, które płyną z tej wizji. Zacznij poruszać się po swojej przyszłości, w której już osiągnąłeś swój cel. Zobacz wszystkie szczegóły, które ci towarzyszą. Co widzisz? Jakie widzisz kolory, elementy? Kto cię otacza? Jaka jest pora roku? Co słyszysz? Może czujesz jakiś zapach? Jakie emocje ci towarzyszą? Gdzie je czujesz w swoim ciele? Poczuj emocje, które przepełniają cię, kiedy marzenie zostało spełnione.
Doświadcz tego celu jako już zrealizowanego. Zauważ, jak się czujesz w pełni mocy i sprawczości. Jak się czujesz, kiedy spełniło się Twoje marzenie? Jak w tym szczęściu porusza się Twoje ciało? Jak oddychasz? Poczuj pewność siebie i dumę z siebie. Poczuj, jak wspaniale się z tym czujesz. Powiedz sobie: udało mi się, udało mi się, udało mi się. Podziękuj sobie za to, czego dokonałeś i zakochaj się w swojej przyszłości. Przypomnij sobie teraz, jakie przeszkody już pokonałeś, aby być w tym miejscu. Pomyśl, z jaką łatwością i lekkością szedłeś do przodu. Pomyśl, że udało Ci się usunąć takie przeszkody jak opinie innych, lęk, niewystarczające fundusze, brak czasu. Przypomnij sobie, z jaką łatwością dałeś radę tym wszystkim wyzwaniom i osiągnąłeś cele. Poczuj swoją moc, która się w tobie urodziła. Poczuj światło swojej mocy wypełniające twoje serce. Połóż ręce na sercu i powiedz na głos: mogę. Mam wszystko, czego potrzebuję. Mam siłę w sobie. Wszechświat mnie wspiera. Dziękuję sobie za to, kim jestem. Wiem, czego chcę i jak to zdobyć. Pozostań z tym uczuciem wiary w swoją moc i z miłością do siebie.
I jeszcze raz przytul się do siebie i podziękuj sobie za to, co udało Ci się osiągnąć. Powiedz do siebie głośno i wyraźnie: dziękuję.